Witam Was serdecznie w testowym nagraniu z, z gry Age of Civilizations. Jest to polska gra. E, opiera się o takie po prostu po-, pokonanie wszystkich w świecie. Coś takiego jak Europa Universalis. Tutaj sobie zagram, nie wiem, może współczesny świat dziewięćdziesiąt sześć. Cywilizacja to może polską, a tak żeby było patriotycznie. Muszę tutaj znaleźć. Teraz tak patrzę, że widzicie mój po prostu dotyk. No, oczywiście wybiorę cywil. Dobra, tutaj się dopiero wybiera cywilizację. Tak mi się dziwnie się będzie teraz grało na poziomym ekranie, bo okej. Coś się chyba tutaj zbagowało z ekranem. A tak. O, taki będzie chyba kolor ładny. Dobra, rozpocznijmy grę. No. Ja zawsze gram na y, pionowym ekranie, to jest poziom. Tutaj sobie, jak widzicie, rekrutujemy. Przeniesiemy, dobra. Tutaj zajmijmy ten teren. Dobra, dwa tysiące wojska. Zakończamy turę. Kolejności ruchów. Tutaj pokazuję, która, po prostu, która, który kraj będzie y, kolejność, kolejnością ruchów. Hmm. No, wojna z Niemcami i Węgrami. No, z Węgrami nie chcę walczyć. W sumie co najwyżej z... i tak z Niemcami bym nie mógł walczyć, to dobra. Z Węgrami sobie zawalczę. Pokazuję, że przegram to. O, jednak nie. No, i Niemcy za... mogą już zaatakować. Pakt z Czechami też spróbuję. Pakt o nieagresji z Ukrainą. Bo niezbyt dobrze mieć tylu wrogów. No. Nie wiem, ile do końca oni to mają wojska. No, dwieście trzy. Dobra. O, jednak Czechy nam wypowiedziały wojnę. I Niemców już nie ma.
Rośniemy w siłę. Generalnie pierwszy raz będę nagrywał w tym programie tak dłuższy materiał. Jeśli może znacie jakieś lepsze programy do nagrywania. Nie wiem, jaka to będzie jakość. Jak nagrywałem, to było czterysta osiemdziesiąt p, nawet nie. Chyba trzysta sześćdziesiąt, no i wiecie. Nie chcę w takiej mater-, w takiej rozdzielczości puszczać materiałów. Tutaj jest takie coś jak wasal, że możemy generalnie sprawić, żeby to państwo, które pokonaliśmy, wróciło. I to jest na pa-, na, tylko w tych prowincjach, które po prostu dane państwo miało stolicę. Bardzo nie, ja tego za bardzo nie stosuję. W sumie mogę zrobić Węgrom własny wasal. Ja tego nie stosuję, bo to jest trochę bez sens. Oczywiście, oczywiście taki kraj jest nam podległy i w ogóle tego typu. No ale po prostu tutaj się, później się inaczej rekrutuje, bo to tak jakby osobnym krajem się drugim gra. Dobra, Dania ma ile? Trzy prowincje. Wojnę z Holandią. Dobra. Mam tutaj port? Nie mam. Tutaj mam port. To zaatakujemy Danię. O, on mnie zaatakował. Aha. Fajnie. Turcja, Turcja i... Tak, Włochy. Dobra, z Włochami spróbuję pokój zawiązać. No, tyle chyba starczy. Turcji po prostu nie będzie kebabów. Bo nędzne po prostu. Mi się teraz przypomniało odcinek historii bez cenzury, co było. To był Stefan chyba Batory. No, no właśnie, Stefan Batory, jak walczyli z, z Turkami. Właśnie było. Atakowali, strzelali w, keb-, w kebaba. To się przypomniało. No. Więc dziesięć tysięcy, mamy czterdzieści tysięcy woja. Wygramy to.
Nic nie zrekrutowali. Okej, dobra. Z Rosją nie będzie. O. Tutaj jest zawsze tak, że albo Rosja tutaj się rozciągnie w siłę, tutaj, tutaj, wszędzie. Albo Kazachstan. Albo właśnie Japonia. I zawsze jakiś kraj tutaj uda mu się zrobić takie wielkie tereny. Chyba raz mi się zdarzyło, że Chiny tutaj się tak, po, tak strasznie yy, wzniosły i Korea. A to raczej rzadko właśnie, najczęściej albo Kazachstan, albo Rosja. No, czasem też i właśnie Japonia. Myślę, że można by z jakimś krajem zrobić sojusz, jakimś, który nie ma za dużo wrogów, bo to jest zawsze też opłacalne. Przynajmniej wiemy, że ten kraj nas nie zaatakuje. No póki jest z nami w sojuszu. Dobra. Tylko nie wiem, ja zawsze staram się z takim małym krajem. Zawsze robię sojusz później. E, kraj większy ode mnie, zawsze z nim sobie robię sojusz. Później ja zacznę być większy od niego i tak śmiesznie wygląda. Najczęściej ten kraj później już ma jedną prowincję, jest cały otoczony wokół mnie, no i ciekawie jest. Ja jestem ciekaw, jak wam się spodoba ten materiał, bo mówię, pierwszy raz nagrywam na tablecie. Mam nadzieję, że, no, że to fajnie wyjdzie. Jak generalnie gram na poziomie, bo dopiero dzisiaj pobrałem tą grę. Już pamiętam, grałem na trudnym, pokonywałem wszystkich i ja się zapomina tak czasem. Po prostu już, że tak powiem, skilla się takiego nie ma. Akurat nagrywam właśnie Age of Civilization. No bo jakoś polska gra to jest, fajnie wyszła kolesiowi. Chyba jedyna gra tego typu tak dobrze udana. Mam jeszcze gry jak na przykład Plugins do zagrania w Farming Simulator szesnaście, Counter Strike Portable, też dużo grałem. Dobra. Z Rosją pakt zrobię. Generalnie niedługo może Rosję zaatakuje, ale najpierw tutaj Fi- Finlandię.
Niby dużo grałem w tę grę, już znałem prawie wszystkie państwa, ale znowu za, za, zacząłem zapominać. No, oczywiście. Nie, nie chciałem zaatakować Finlandii i co? Dałem pakt o nieagresji. Się mogę im wypowiedzieć wojnę, ale to się nie będzie za bardzo opłacać. O, i właśnie o to chodzi, to jest, to są Węgry i właśnie nie mogę wtedy zrekrutować za swoje pieniądze. Tylko za pieniądze właśnie z Węgier. Mógłbym ich niby jeszcze, yy, że tak by, żeby nie byli już tymi wasal, żeby to była zwykła prowincja, ale jakoś niech już będzie. Się zlitowałem nad Węgrami. Polak, Węgier, Polak, Węgier, dwa bratanki. No. No. No, chcę pakt. Uzbekistan. No, ładnie też Uzbek Uzbekistan rozrósł. I Hiszpania. No, Hiszpanię by sobie z chęcią zajął. Właśnie, jak to jest dobre. A, teraz Meksyk się wbił. Zawsze, ale to zawsze Meksyk albo Kanada zjedzie Stany Zjednoczone. Nigdy Stany Zjednoczone nie są jakimś mocnym państwem, bo zawsze się sprowadza się do jednej czy dwóch prowincji. Nie wiem, czemu tak jest. To Stany Zjednoczone takie potężne, niby pa takie potężne państwo. A tutaj to nie jest dobrze odwzorowane. Dobra. Uzbekistan pakt. Hiszpania pakt. Turkmenistan. Jest tutaj. Dobra, bo bym chciał zaatakować Rosję. Jeszcze, jeszcze jest trochę pakt o nieagresji. Ostatnio jak sobie właśnie grałem też, to było akurat właśnie mnie Rosja zaatakowała. Chciałem tutaj, tutaj ustawiłem, już tutaj byłem całą Stany Zjednoczone zajęte, no i tutaj sobie zacząłem zbierać wojsko. Tutaj miałem dwa miliony wojska. Właśnie chciałem zaatakować Rosję, ja byłem tutaj, no, Imperium Osmańskim. Tutaj w tym miejscu miałem stolicę. W tym albo w tym mniej więcej gdzieś. Tutaj. Tutaj miałem stolicę. Właśnie Rosja tutaj cała tutaj się tak rozciągała, tutaj wszędzie była Rosja. I właśnie chciałem już ich zaatakować, ale akurat oni mnie zaatakowali. Się zdziwiłem trochę. No cóż, atak zaskoczenia. Dobra, dalej. I najpewniej tak będzie, że właśnie mnie Rosja zaatakuje. Arabia Saudyjska ma ze mną wojnę? Ciekawe. Powiem właśnie też, że gram sobie Polską i nagle patrzę wojna z Argentyną. Czasem wypowiadają tą wojnę tak bezsensownie. Ja sobie kiedyś też tak wypowiedziałem wojnę, to się zdziwiłem, że mnie, za, że mnie nagle zaczęli atakować różne państwa.
A, film akurat leci. Pewnie możecie słyszeć coś. Śpiewali Happy Birthday. Ja nie lubię siedzieć cicho w pokoju, ja zawsze muszę mieć telewizor włączony. Dobra. O, Kazachstan dwadzieścia prowincji, Korea Południowa sześć, Japonia pięć, Uzbekistan dwanaście, ja mam dwadzieścia sześć, Algieria osiemnaście, R P A dwanaście prowincji, Kenia jedenaście, Meksyk jest najpotężniejszym państwem trzydzieści pięć, Chile też jest nieźle, Argentyna. Dobra, zaraz zobaczę w sumie, będzie się wyświetlało. I właśnie też takie to jest, też jest ciekawe, bo jeśli się podbije y, stolicę przez po, i ma się tą stolicę po, przez pięć tur, to później po prostu się przejmuje całe państwo i tak można łatwo wygrywać z, z potężnymi państwami. I właśnie się tylko im odbije stolicę. To już jest koniec państwa. Jeśli się utrzyma przez te pięć, nie wiem, sprawdzić, które są najpotężniejsze państwo. Właśnie się y, utrzyma przez te pięć, y, pięć tur i to się całe państwo zdobywa. To jest straszne ułatwienie. Mówię, tak też kilka razy wygrałem. Ja ale nie zagram chyba do trzydziestej tury i będę kończył. Bo to jest taki, mówię, odcinek testowy. No, Meksyk pierwszy jest, Polska druga, trzydzieści trzy prowincje, tylko trzy mniej od Meksyku. Algieria dziewiętnaście, tak jak Kazachstan. No, Kazachstan stracił prowincję. Turkmenistan, Uzbekistan. Dobra. Jeszcze raz jedną prowincję. Myślałem, że już nie ma żadnej. Dobra. Chcę ze mną pakt. Uzbekistan. Dobra. Nie wiem, jeszcze nie, bo nie wiem, czy mi Kazachstan nie wypowie wojny. Byłby lekki problem. Aha, dobra. To nie będę miał już tej prowincji. Włochy jeszcze jedna tura paktu nie o nieagresji.
I będzie problem, jak Kazachstan nie zaatakuje. Aha, jeszcze lepiej Turkmenistan. Najgorzej właśnie walczyć, gdzie ma się taki duży obszar, tutaj widzicie. To jest najgorzej, albo jak ma się tutaj, tak, jak tutaj tak idzie w ten sposób państwo, w ten sposób, tak. I nagle właśnie ty jesteś tutaj na dole i nagle państwo od góry cię tutaj zaatakuje. To jest w ogóle najgorsze, co może być. Walczyć na takiej dużej powierzchni. Bo to po prostu się kasy tyle traci, tych tutaj punktów niebieskich, bo to jest ile można akcji wykonać. Dobra, Kazachstan. Uzbekistan spróbuje pokój. Z Irakiem też nie jest Irak. Tylko Turkmenistan zaatakuje Hiszpanię. Też chyba głupotę robię, bo walczę na wszystkich frontach. Się za bardzo nie opłaca. O, jeszcze Włochy mnie zaatakowały. Czyli dobra, przyjął, przyjął państwo paktu nieagresji. Dobra. Anglia się w ogóle nie rozwija. Mi się wydaje. Sojusz tutaj mają takie państwo. Dobra. No właśnie zaatakowali. Dobra. No, będzie problem. Spróbuję podbić Wyspy Brytyjskie. To mi się to uda. Pakt. Algieria się zaczyna. Aha, wojna R P A z Algierią. siedemnaście i dwadzieścia cztery. Teoretycznie Algieria, Algieria ma większe szanse. Ciekawe, czy ja w ogóle dobrze wymawiam Algieria.
Ojca Pita. Jakiś pochowany? Czy wszędzie pani? Mają średnią. Była z nimi w samochodzie? Nie. Została w domu
No, Kazachstan.
Izrael. Jest bezpieczna. Gdzie? W Izbie dziecka.
Dobra, to ja już kończę odcinek, tylko dobra, pokój niech będzie. No nie. To komentujcie, subskrybujcie. Cześć.